Cześć, witajcie na moim kanale. Ja dzisiaj zapraszam Was na haul zakupowy z Shein, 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 Shong. No, z tej chińskiej stronki, gdzie są w miarę e, tanie ciuszki i ten film powstał w współpracy z Shein, więc na dole znajdziecie sobie kodzik rabatowy w opisie, a ja zaczynam e, mój mini haul, bo w sumie dużo rzeczy tutaj nie mam, chociaż niektóre te rzeczy poprzychodziły jakby w takich paczkach podwójnych. Tutaj mam top i, i spodenki chyba. Nie do końca pamiętam, co w tych paczkach jest. Zamawiałam to tydzień temu i przyszło mi to w tydzień, ale e, dużo z Was mnie pyta, czy paczki z poza współpracy też przychodzą w tydzień. I tak słuchajcie, ja też zamówiłam mojej siostrze bluzę. Moja siostra ma tą bluzę aktualnie na sobie i ta paczka przyszła jeden dzień po tej paczce ze współpracy, a tą paczkę dla mojej siostry zamówiłam dwa albo trzy dni a wcześniej, przed tą, więc też przychodzą w około tydzień. I możemy zaczynać, zaczynamy od e, jakiegoś pierwszego e, itemu. I zaczniemy sobie od spodni, które e, prawdopodobnie znajdziecie niedługo na moim Vinted, bo ja szczerze mówiąc nie mam zielonego pojęcia, co ja sobie myślałam, zamawiając te spodnie. One są e, naprawdę ładne, ale są kompletnie nie w moim stylu. Ja po prostu zobaczyłam zdjęcie e, i wydaje mi się, że dlatego je zamówiłam, bo zdjęcie było bardzo ładne i ja też bym chciała takie zdjęcie, ale ja się w tych e, spodniach raczej e, dobrze czuć nie będę. E, Te spodnie zamówiłam sobie w rozmiarze X S i ja bardzo bałam się w ogóle zamawiać jakiekolwiek spodnie z Shein ze względu na ich jakość, ale nie są, nie są złe. Jakby one w dotyku przypominają jeans, taki cienki jeans i są z, zaraz wam powiem, bo tutaj na metce jest napisane, w osiemdziesięciu procentach w, z, z bawełny, więc no nie jest tak źle, ale one są tutaj takie rozszerzone, to są takie dzwony. Nie wiem naprawdę, co ja sobie myślałam, ale ten print jest bardzo ładny i ogólnie mają bardzo fajny e, taki fioletowy kolor, e, więc zakładamy i powiem wam, co o nich myślę, jak będę je miała już na sobie. Okej, i o dziwo muszę wam powiedzieć, że ogólnie w talii te spodnie są w miarę w porządku, w sensie no są minimalnie za duże. Czekajcie, zaraz wam pokażę. O! Są lekko za duże, tak dosłownie leciutko, więc nie jest źle. Ja ogólnie jestem e, takim bardziej patykiem, bym powiedziała, więc może dlatego, e, ale są one takie tak, tak jakby lekko wyblakłe. Ja widzę, że w kamerze aż tak tego nie widać, ale e, na żywo widać, że są takie jakby lekko sprane. E, te spodnie są naprawdę bardzo fajne i wygodne, ale jednak ja nie wiem, czy to jest mój styl, takie szerokie spodnie.
Nawet nie wiem, czy ja siebie w nich do końca widzę, więc jeszcze na pewno będę musiała się nad nimi zastanowić. One też na tej stronie tanie nie były, ale jakościowo na pewno spoko. Jak szukacie takich spodni, to polecam, bo e, ja się na nich nie zawiodłam. Jedynym minusem jest to, że no jeżeli jesteście naprawdę chudzi, no to na Shein może być ciężko z rozmiarówką, bo to był najmniejszy rozmiar, a i tak są troszeczkę luźne, lekko za duże. I od razu jak już jesteśmy na spodniach, to ja zamówiłam sobie jeszcze jedne dżinsy, takie już zwykłe, bo e, z tymi bałam się, że może pójść coś nie tak, bo zazwyczaj takie szalone spodnie, e, no po prostu, nie wiem, jakoś nie liczyłam na to, że one będą w porządku. Myślałam, że będą gorsze jakościowo o wiele. Myślałam, że z tym nadrukiem będzie coś nie tak, myślałam, że wyślą mi jakiś inny kolor. Zazwyczaj jak kupuję jakieś takie właśnie kolorowe spodnie z różnych dziwnych stron, to przychodzą one słabe jakościowo. Jeżeli e, oglądacie mnie już dłużej, to wiecie, że ja robiłam kiedyś e, haul zakupowy z Joins i tam też zamówiłam jeansy, tak żeby po prostu sprawdzić, jakiej jakości one są. I te e, jeansy z Joins były naprawdę słabo jakościowo, były takie trochę dziwne, były o wiele za duże i nadal mam je w szafie, muszę je zwęzić, muszę coś z nimi zrobić. Więc zamówiłam sobie też takie zwykłe mam jeansy y, na Shein z dziurami, bo ja swoje z dziurami podobne musiałam niestety oddać w zeszłym roku do reklamacji, bo mi się zepsuły i już więcej takich spodni w Pull and Bearze nie było i raczej e, mieć nie będą. I te spodnie również są y, z mega spoko materiału, naprawdę są bardzo fajne, one są takie jeansopodobne i jestem ciekawa, czy będą one na mnie dobre. Strasznie śmierdzą, naprawdę strasznie <laughs> śmierdzą. Nie, nie okłamię Was, że nie. I na stronie niestety również miały o wiele inny kolor. Ja się zastanawiam, czy nie potraktować ich w późniejszym czasie jakimś bleachem czy czymś, bo ja wolę, jak spodnie są trochę jaśniejsze, a te są ciemne, więc zaraz przymierzymy, zobaczymy, jak leżą i czy będą się trzymały w ogóle u mnie na talii. Dobra, słuchajcie, a więc opinia na temat e, tych drugich spodni jest mega, mega na plus. Naprawdę te spodnie wyglądają bardzo ładnie. Jednakże na mnie znowu są one za duże, ale pójdę sobie do krawcowej i je sobie po prostu zwężę. Te spodnie na pewno zostawiam, są naprawdę bardzo fajne. E, bardzo fajnie się układają i naprawdę spoko wyglądają. Te dziury też są spoczko i myślę, że one będą fajne na lato. Ja sobie lubię też spodnie tutaj e, lekko podwinąć. One są naprawdę też spoko długości, przynajmniej na mnie, ale ja e, mam metr sześćdziesiąt siedem, więc jestem trochę krasnoludkiem i na wyższe osoby myślę, że te spodnie mogłyby być za krótkie, ale ogólnie naprawdę są bardzo fajne. Ja mam zawsze problem z mam jeansami, bo mi się w nich dużo rzeczy nie podoba, a te są jakoś takie, nie wiem, inne i ładnie leżą, podoba mi się tak wyglądają w nich moje nogi, więc myślę, że również będę je zatrzymywać. Ale na pewno będę musiała coś z nimi zrobić, bo one są na mnie za duże po prostu jakby w tyle.
Z przodu to wygląda ok i tego jakby nie widać i się trzymają, ale z tyłu e, jest taki odstęp, są po prostu za duże. Słuchajcie, idę dalej. E, ja mam też tutaj dwa stroje kąpielowe, ale rozbieranie się e, takie do naga zostawimy sobie na koniec.
Dla mnie.
E, I zobaczmy, co tutaj jeszcze jest takiego ciekawego, co ja bym mogła przymierzyć teraz. Weźmy sobie to. E, to nie mam zielonego pojęcia, co to jest. To jest ogólnie worek, którego zawartość jest cała czarna. E, nie pamiętam, żebym zamawiała coś czarnego, szczerze mówiąc. Więc zaraz sprawdzimy, co to jest. Aha, dobra, już wiem, co to jest. To jest spódniczka, taka, taka, taka szkolna jakby. Ja mam taką spódniczkę w kolorze e, fioletowym z taką kratką i stwierdziłam, że chciałabym mieć jeszcze jedną taką zwykłą czarną albo białą. Biała, bałam się, żeby mi prześwitywała. Ten materiał po prostu jest bardzo gruby, więc e, nie boję się, że ona będzie mi prześwitywać. I już Wam mówię, e, z czego ona jest zrobiona, bo te, często o to też pytacie. No tutaj niestety nie jest to bawełna, to już jest poliester i spandex, głównie poliester. E, czuć, że ona jest taka jakaś e, rozciągliwa, jest e, dziwna po prostu w dotyku, ale bardzo ładna. I jedyna moja obawa to jest to, że latem po prostu będę się w tej spódniczce pocić, ale przymierzymy w ogóle, zobaczymy, czy ona jest na mnie dobra. Mam nadzieję, że będzie, bo ja zawsze mam problem ze spódniczkami, żeby znaleźć coś, co po prostu będzie się mnie trzymało w talii, e, bo zazwyczaj te spódniczki z wysokim stanem u mnie się nie trzymają na wysokim stanie, tylko trzymają się u mnie pod brzuchem, na biodrach i mm, po prostu mi zjeżdżają, więc no najwyżej będę musiała podjechać do krawcowej, czego bardzo bym nie chciała akurat przy tej spódniczce, bo liczyłam na to, że raczej ona będzie dobra. No a jeżeli nie, no to również moja pani krawcowa będzie miała więcej robótki. I powiem Wam, że ta spódniczka jest super, jest idealna długościowo i dodatkowo trzyma mi się tam, gdzie powinna, więc nie będzie najmniejszego problemu, nie będę musiała jej zwężać, nie będę musiała nic z nią robić, mogę ją po prostu nosić. E, odczuwam od niej po prostu taki mundurkowy, angielski vibe. Nie wiem dlaczego, może dlatego, że ja takie spódniczki podobne nosiłam w Anglii do mojego mundurka. Ona też tutaj przy zamku ma taki fajny zaczep, zaraz Wam go pokażę z bliska. E, I dzięki temu e, po prostu macie takie dodatkowe zabezpieczenie, że gdyby coś Wam się w zamku zepsuło, pękłby Wam on, to spódniczka dalej będzie się na Was e, trzymać, więc na pewno mega duży plus. I lecimy dalej. Kolejną rzecz, którą e, będę przymierzać, to też sobie weźmiemy od razu e, spódniczkę. Tą rzecz akurat pamiętam, bo bardzo długo się nad nią zastanawiałam. E, nie wiedziałam, czy na pewno chcę brać to w takim kolorze, ale jednak stwierdziłam, że weźmiemy e, niebieski, był jeszcze różowy i jest to właśnie również spódniczka taka w kratkę, tylko że ona jest miniówką, e, bardzo miniowatą e, i wydaje mi się, że ona może być na mnie troszeczkę za duża, bo jest po prostu jest szeroka, ale zaraz zobaczymy, przymierzymy. I do tego jest jeszcze taki e, topik z motylkiem. Ten topik jest po prostu piękny, jest prześliczny, jest on wiązany, dlatego ma tutaj e, takie sznureczki, po prostu te ramionczka musicie sobie zawiązać, ale ten motylek jest piękny, jest naprawdę bardzo ładnie wykonany, zobaczcie sami, jest śliczny i to również e, zamówiłam sobie w najmniejszym rozmiarze, akurat to przyszło w rozmiarze S. I zaraz zobaczymy, czy ta spódnica nie będzie na mnie za duża. Mniejszej nie było. E, na metce jest S K i jest to niby trzydzieści sześć, ja zazwyczaj noszę trzydzieści cztery, a najlepiej trzydzieści dwa, tak wiecie, dla pewności. I e, no cóż, zobaczymy, czy trzydzieści sześć e, się uda jakoś utrzymać na e, moich żebrach biednych. No niestety nic więcej na nich nie ma. I ściągamy tą spódniczkę i zakładamy drugą. Okej, a więc pierwsze co, przechodząc do topu, jest on bardzo ładny, śliczny naprawdę, ale jest on bardzo, ale to bardzo prześwitujący, wręcz przezroczysty, widać e, po prostu całe moje piersi, całą ich okazałość i nie chcę, żeby YouTube ściągnął mi film, więc po prostu zasłaniam się jakoś tam e, rękoma, żeby wam za dużo nie pokazać, ale motylek jest naprawdę bardzo ładny, będę musiała sobie do tego e, chyba kupić jakiś doklejany stanik albo kupić jakiś inny niż mam, bo ja mam e, biały stanik, ale z takimi grubymi ramionczkami, co źle po prostu do tego wygląda. Spódniczka też jest naprawdę bardzo ładna, bardzo fajna, mi się bardzo podoba, ale jest ona za duża i ona jest bardzo za duża, bo ona jest za duża na całej jakby długości i to po prostu widać, bo ta spódniczka powinna być e, opięta, powinna e, się trzymać ciała, u mnie po prostu wszystko odstaje, więc kolejna rzecz idzie do krawcowej i dużo więcej o tym po prostu zestawie do opowiedzenia nie mam. E, Ja się nie czuję na tyle komfortowo, żeby chodzić w aż tak przezroczystych koszulkach bez stanika, ale jak kto lubi, jeżeli komuś się coś takiego podoba, to na pewno polecam, jeżeli nie, no to musicie uważać, bo top jest naprawdę bardzo przezroczysty, spódniczka bardzo fajna, chętnie kupiłabym ją po prostu w rozmiarze mniejszą, ale mniejszej nie było. I idziemy dalej, tutaj mamy kolejny jakiś podwójny zestawik. I teraz jak to otworzyć? Dobra. I w tym podwójnym zestawiku mamy, mamy tak, mamy zwykły czarny top na ramionczkach i mamy spodenki chyba, to, albo spódniczkę. E, czekajcie. Nie, to są spodenki, to są takie e, shorty w kratę. Ja to zamawiałam e, wtedy chwilę po zamówieniu moich butów, tych vansów takich w kratkę i stwierdziłam, że e, te shorty będą fajnie na nich wyglądać. W sumie dlatego głównie zamówiłam ten zestawik. Zaraz zobaczymy, jak one będą wyglądać. Shorty są bardzo dziwne w dotyku, e, są z jakiegoś dziwnego materiału.
Ale nie powiem Wam nawet z jakiego, bo metki niestety tutaj e, nie ma, z jakiego materiału jest to zrobione, więc się nie dowiemy, ale są dziwne. Są takie sztywne jakby, takie suche. Nie wiem, nie umiem określić e, tego materiału, ale jest on dziwny, więc słuchajcie, ja się przebieram i za chwilę do Was wracam. Dobra, słuchajcie. E, ten top, ogólnie rzecz biorąc, ten top ogólnie rzecz biorąc byłby git, byłby naprawdę spoko, gdyby nie to, że ja mam chyba za małe piersi. Mi się wydaje, że jakbym miała większe piersi, to on by lepiej wyglądał, bo tak odstaje mi tutaj pod pachami, więc też musiałabym go chyba zwęzić jakoś, nie wiem, zmniejszyć, coś z nim zrobić. I minusem kolejnym jest to, że on nie ma regulowanych ramionczek, ale są na tyle długie, że mogłabym je sobie zawiązać. Dziwnie to wygląda. Chyba że założę jakiś, nie wiem, stanik z push-upem taki, to może moje cycki będą magicznie większe. I spodenki. Spodenki, najważniejsza część tego outfitu. Spodenki są niesamowite, są po prostu cudowne, tak mi się podobają. Jedynym minusem tych spodenek jest to, że co? Nie mają kieszeni. Halo, halo, jak można zrobić spodenki bez kieszeni? Domagam się kieszeni. Halo, Shein, e, słuchajcie, centrala chce e, takie same spodenki, ale z kieszeniami. Jak takie będą, to dajcie mi znać. I teraz e, przechodzimy do perełki tego całego haulu, czyli e, coś, co ja sobie zamówiłam i e, co było dla mnie chyba najbardziej ekscytujące z tego wszystkiego, bo jest to, słuchajcie, zestaw trzech rzeczy. I tutaj, słuchajcie, mamy tak, są spodenki w kolorze baby blue i one już mają kieszenie i są naprawdę fajne, są z taką mocną gumką, są dodatkowo zawiązywane, więc nie boję się, że będą na mnie za duże. Są rozmiaru X S i mi zależało, żeby mieć chociaż jedne takie e, luźne spodenki, bo ja ogólnie w spodenkach jeansowych nie chodzę, nie lubię jeansowych spodenek i e, po prostu w takich nie chodzę, no po prostu nie. E, I chciałam mieć takie jedno chociaż luźne. Do tego idzie e, taki tube top bez ramionczek z napisem Angel. Bardzo mi się on spodobał, bardzo go chciałam i to, że przyszedł w tym zestawie, to już w ogóle jest kompletny sztosik. To wszystko jest z poliestru głównie, do tego dochodzi bawełna i trochę spandexu. E, bardzo fajne, mi się bardzo podoba, bardzo ładne. I na koniec e, największa rzecz w tej paczce, czyli bluza. I jest to bluza rozpinana do całego tego zestawiku. Zaraz ubiorę i Wam powiem, co o tym myślę, ale jestem tak podjarana, myślę, że e, raczej wszystko powinno być w porządku, bo materiał jest naprawdę fajny, e, miły w dotyku, jest gruby, nic e, nie prześwituje, jest naprawdę spoko i ja się nie spodziewałam e, czegoś tak fajnego za taką cenę, w sensie no za trzy rzeczy w takiej cenie moim zdaniem e, jest to cena okej. Dobra, słuchajcie, to jest e, już na sto procent, na sto procent, bo żaden strój kąpielowy tego nie pobije. Faworyt mój e, tego haulu, po prostu ten zestaw jest e, nieziemski. Tak mi się strasznie podoba. E, pamiętacie albo nie ze starych filmów, jak jeszcze nagrywałam z Kingą, z vlogów, ja jestem niebieską atomówką i e, w tym momencie dalej e, nią jestem, jestem na niebiesko i po prostu nie wiem, ten kolor do mnie jakoś bardzo przemawia. E, zaraz po prostu lecę na Shein i muszę sprawdzić, czy nie ma tych zestawów w jakichś innych kolorach. Muszę sobie zamówić po prostu chyba wszystkie możliwe kolory. Tak mi się ten zestaw podoba. Naprawdę ja się w nim zakochałam w tym momencie. Wszystko jest na mnie dobre, nic nie jest za duże, nic nie jest za małe. Ten top się fajnie trzyma. E, no może bluzę wzięłabym z trochę jakby dłuższymi rękawami, ale nie jest źle, nie jest źle, jest fajna, długa. Matko, no naprawdę, wow, ja czuję, że przechodzę w tym całe wakacje, jeszcze jak znajdę inne kolory, to już w ogóle. Naprawdę nie sądziłam, że coś może mi się aż tak bardzo spodobać, ale jestem zakochana, po prostu jestem zakochana. Wow. <laughs> Dobra, i przechodzimy teraz do stroi kąpielowych. E, coś, co ja się ogólnie bałam zamawiać, bo ja już kiedyś stroje ze stronki Shein zamawiałam parę lat temu i przyszły do mnie kompletne buble wtedy. I no nie byłam z nich zadowolona. Tutaj mamy dół od stroju, bardzo mały dół, ale ja zamawiałam to wszystko w rozmiarze S bądź X S, to jest akurat S K. Bardzo mała S K moim zdaniem. I stanik. Stanik ogólnie... Wow. Okej, stanik jest twardy jak kamień. Naprawdę jest twardy jak kamień. I widzę, że ma tutaj e, chyba jakiś push-up. Myślałam, że to jest ogólnie zwykły jakiś stanik, taki wiecie, miękki, a przyszedł do mnie po prostu jakiś kamienny potwór. Fajne jest to, że ma regulowane ramionczka, ale przez to, że on jest taki twardy, boję się, że e, miseczki mogą być za małe, bądź mogą być za duże, a dół może być na przykład dobry albo za mały. Minus właśnie tego na Shein jest to, że jakby zamawiacie to razem w tym samym rozmiarze i nie możecie sobie wziąć e, większej góry albo mniejszego dołu, albo na odwrót, albo nie wiem, no po prostu tego jakoś pomieszać. Tylko jeżeli e, jesteście rozmiaru S, to zamawiacie S, jeżeli jesteście rozmiaru M, zamawiacie M i nieważne, że wasze piersi są większe lub mniejsze, dla Shein e, jesteście jednego rozmiaru i u góry, i na dole, e, co mnie trochę przeraża i moim zdaniem no tak to nie działa, przynajmniej u mnie tak to nie działa, ale okej, zaraz to sprawdzimy i myślę, że w tym stroju również to tak działać nie będzie, ale sprawdźmy to. Dobra, słuchajcie, wy tutaj macie przebitki z tego stroju i tak dalej, więc ja sobie już tutaj na takie główną, takie główne nagrywanie założyłam bluzę, bo jest mi trochę zimno, nie ukrywam, że nie, plus ja mam tą nerkę jeszcze dalej chorą, więc wolę się jeszcze bardziej nie przeziębić i bluzę sobie narzuciłam, ale e, moje główne zarzucenie do tego stroju jest takie, że słuchajcie, te miseczki mi strasznie odstają, e, nie wiem, jak mam wam to pokazać, poczekajcie, no ja tutaj mogę rękę wsadzić nawet więcej, pięść i one, one odstają, po prostu strasznie odstają.
Jeżeli jakoś wepchnę tam dobrze tą pierś, to one na chwilę się trzymają tam, gdzie powinny i jakoś to wygląda, ale po chwili znowu jakby piersi spadają w dół, to podchodzi do góry i to się kompletnie tutaj nie trzyma, bo to nie jest jakkolwiek przymocowane na żadnym sznurku, jest to jakoś dziwnie tutaj przypięte, ale już obmyśliłam plan, żeby po prostu odciąć te miseczki i spróbować zrobić jakieś inne. Za to dół jest e, świetnie, jest po prostu genialny, mi się mega podoba, super się mnie trzyma, fajnie, e, trzyma się na pupie, nie pokazuje za dużo, e, ma, jest fajnie wysoko wycięty, tak że widać mojego małego dinozaura, więc e, można się fajnie opalać, można dobrze opalić nogi. Mm, jedyne, jedyne, co mnie zastanawia, to jest to, czy opalę sobie takie paski, ale to zobaczymy, później zobaczymy. I ostatnia rzecz już w tym haulu to kolejny strój kąpielowy. I ja ogólnie zamawiając to, myślałam, że ten strój kąpielowy jest e, jednoczęściowy i byłam bardzo tym strojem podjarana, ale okazuje się, że on jednak jednoczęściowy nie jest. Jest on dwuczęściowy, ale jest bardzo ładny. Jest w takim liliowym kolorze. Jest tutaj on z tyłu zapinany na takiego jakby klipsa. O, tak. I tutaj z przodu mamy jeszcze takie coś, co trzeba skrzyżować jeszcze za plecami, zawiązać i z przodu znowu zapiąć. Zaraz zobaczycie to na mnie, to może zrozumiecie, o co chodzi. Ale martwi mnie jedno, czyli te majtki. Bo zobaczcie, jak te majtki wyglądają. Nie wiem, jak one będą wyglądały na mnie, ale tutaj wyglądają, jakby to miały być stringi i trochę się boję, że będzie mi widać cały tyłeczek. Jeżeli będzie mi widać cały tyłeczek, no to tyłeczka Wam nie pokażę. Jeżeli one coś tam zasłaniają, no to gdzieś tutaj macie przebitki i na pewno będziecie to widzieć. Strój ogólnie, te stroje są ogólnie z spoko materiału, nic nie prześwituje, ani w tym, w tym wydaje mi się, że też nie. Ma on również miseczki, te miseczki można wyjąć, ale ja raczej miseczek wyjmować nie będę, bo ja się czuję niekomfortowo, jak coś mi tam prześwituje i ja wolę miseczki mieć. I już Wam mówię w ogóle, z czego to jest. Stroje są z nylonu, przynajmniej ten jest z nylonu, w tym nie sprawdzałam, bo w tym metki nie widziałam, a ten jest z nylonu i jest naprawdę bardzo ładny, więc zaraz przymierzamy, zobaczymy, czy z tym wszystko będzie ok. Na szczęście on ma zwykłe miseczki, a nie jakieś twarde kamienie jak ten, a ten strój też bardzo mi się podobał, no ale niestety nie wszystko może być na nas dobre, więc sprawdzamy i za chwilę wracamy. Dobra, słuchajcie, ten strój również jest super. Kolejny e, mój faworyt po prostu z tego haulu. Faworyty są dwa, czyli ten niebieski zestaw i e, ten strój. Teraz możecie zobaczyć sobie e, wszystkie rozstępy na moich piersiach i w ogóle jak one strasznie wyglądają, ale nieważne. Mi body, body positivity i w ogóle e, kochajcie swoje ciało, takie tam pierdoły. E, no, nie. No niestety u mnie to tak nie działa, ja czuję się niekomfortowo z moimi cyckami, więc je zakryjemy e, na ten moment. E, I słuchajcie, ten strój jest naprawdę fajny, ale ja się w nim czuję trochę jak taka szynka.
Jeżeli wiecie, o co mi chodzi, bo on ma takie, wiecie, dziury co, co chwilę i czuję się jak taka szyneczka. Będę się opiekać na słoneczku jak taka pyszna, e, dojrzała szynusia, a z Wami e, już kończę ten e, haul. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Przypominam jeszcze raz o e, kodzie rabatowym, który macie na dole w opisie. On daje minus piętnaście procent na e, całe Wasze zakupy na stronie, więc e, zapraszam do korzystania. E, buziaki! Pa, pa!